Witamy, jest ze mną Michał Syrowatka, witaj.
Witam serdecznie.
Jak przygotowania, jak forma przed jutrzejszą walką z Krzyśkiem Szotem?
Przygotowania troszkę krótsze niż, niż zazwyczaj, ale, ale forma wydaje mi się, że jest, jest całkiem niezła. Także co, no tylko do jutra.
Trenowałeś wy?
Trenowałem w Akademii Walki u Sebastiana Skrzecza. Jestem mu bardzo wdzięczny i serdecznie polecam klub. Naprawdę, naprawdę świetna robota tam się dzieje.
Skąd taki pomysł w ogóle, żeby te ostatnie dni, e, właściwie nie, to były nawet tygodnie, przygotowywać się w Warszawie, e, a nie tak jak zawsze gdzieś indziej, bliżej domu?
W Białymstoku. E,
Tak, ja wiem, że jesteś z Białegostoku.
skąd pomysł? No pomysł to w zasadzie to nie było innego wyjścia, bo mój trener się przeniósł do Warszawy tutaj no, z, z osobistych powodów i ja też musiałem przyjechać tutaj do Warszawy w takim razie. No i wyszła fajna propozycja właśnie tre- treningami w Akademii Walki. Oczywiście się na to zgodziłem, bo, bo bardzo fajne miejsce, bardzo fajni ludzie i tak to wyszło.
E, powiem, powiem, powiem tak, e, Krzysztof Szot to jest niezwykle doświadczony pięściarz. E, no natomiast co tu dużo ukrywać, jesteś faworytem chyba przytłaczającym. E, chyba nikt nie bierze innej opcji pod uwagę jak twoja wygrana. Co potem będzie? Wiem, że jeszcze do walki z Krzyśkiem Szotem nie doszło, ale no chyba pora na jakieś wyzwania.
To wyzwania to zostawiam moim promotorom, żeby to oni mają się zająć w zasadzie tym. A co do walki z Krzyśkiem, e, na pewno to nie będzie lekka walka. Mówię, tutaj nie rekordy boksują. Krzysiek jest bardzo dobrym, doświadczonym zawodnikiem, był świetnym amatorem, tak? Także nastawiam się na, mimo wszystko na bardzo ciężką walkę. I aczkolwiek no, wydaje mi się i zrobię wszystko, żeby wygrać ją bardzo wyraźnie.
Właśnie, nastawiasz się na knockout, czy raczej jak wejdzie, to wejdzie, a jak nie, to nie?
Nastawiam się na wygraną, jeżeli podczas walki będzie okazja, żeby skończyć walkę przed czasem, na pewno wykorzystam.
Wracając jeszcze do, do wyboru rywali, ja wiem, że to zależy od, od promotorów, natomiast jeżeli ty byś miał coś do powiedzenia yy, i od ciebie by więcej zależało, to czy ty się czujesz już na, gotowy na wyzwania, czy ty byś powiedział, że tak, teraz chcę już yy, dużą walkę, czy jeszcze, czy jeszcze nie?
Jak najbardziej, że czuję się, czuję się już gotowy na, na duże wyzwania, na duże walki. Wiadomo, wszystko musi być poparte odpowiednimi przygotowaniami, odpowiednim zapleczem, yy, nie wiem, i właśnie trenerskim i, i mówię, wszystko, wszystko musi być zapewnione, ale jak najbardziej na to czekam yy, i nie mogę się doczekać w sumie.